Witajcie otwarci. Dostałem wczoraj pytanie. Cezary, a ty co o tym wszystkim myślisz? Chodzi o to, co dzieje się na wschodzie. I pomyślałem w momencie, kiedy dostałem to pytanie. Na dziś osobiście uważam, myślę, że po to jestem tylko człowiekiem, aby zajmować swoje myśli nie wszystkim, tylko tym, na co ja realnie mam wpływ, co dotyczy mnie, mojego najbliższego otoczenia, na co ja realnie mam wpływ, co ja swoimi działaniami realnymi mogę ewentualnie zmienić. I to jest moja odpowiedź. To ja myślę o tym wszystkim. O tym wszystkim myślę, że ja mogę działać zgodnie ze sobą w okolicach takich, do których mam zasięg. I tak idąc dalej, wiem, że ta odpowiedź nie usatysfakcjonuje osoby, która mnie o to zapytała, a też nie chcę brzmieć ani być osobą jakąś taką gdzieś tam odciętą od rzeczywistości, pozbawioną empatii. Więc chciałbym opowiedzieć, jak ja widzę obecną sytuację, o którą zostałem zapytany. We wcześniejszym nagraniu opowiedziałem o tym, że zajmowałem się wieloma rzeczami. Interesuję się również muzyką. Moje zainteresowania muzyką przejawiały się na przykład tym, że przez 23 lata grałem na różnych imprezach, ale głównie na weselach. W związku z tym w tym obszarze mam coś do powiedzenia, mogę coś już powiedzieć i o muzyce, i o imprezach masowych. I tak oto wiem, że kiedy przygotowywano różnego rodzaju koncerty, Madonna w Polsce, inni tam ludzie znani ze świata muzyki w Polsce czy w świecie, to te koncerty były bardzo często długo wcześniej nagłaśniane w różnych mediach, w różny sposób. Sprzedawane były bilety na tę uroczystość, na ten event. Organizatorom chodziło o to, żeby po pierwsze, w jakimś sensie zaspokoić potrzeby ludzi gawiedzi, ale mieli tam również swój cel w tej całej organizacji. I tak się akurat składa, że ja osobiście brałem tylko raz udział w takim wielkim koncercie.
który był zorganizowany w Polsce. Nie jeździłem nigdzie za granicę na koncerty. Nie wyjeżdżałem daleko, byłem w Warszawie na jednym z większych koncertów, który jakoś tak nie tyle mnie fascynował, co mnie interesował, więc na niego poszedłem. Uczestniczyłem więc w tym wydarzeniu całym sobą i w pewnym sensie miałem również na nie wpływ, na to wydarzenie. W takim sensie, <laughs> w jakim otoczenie mi na to pozwoliło. Wśród tego miliona czy tam tysiąca osób byłem jedną z nich i w swoim otoczeniu mogłem jakoś coś zadziałać. Jak ktoś mnie popchnął, to mogłem go odepchnąć. Jak ktoś był awanturujący się, to mogłem spróbować go jakoś uspokoić, żeby nie eskalowały jakieś konflikty. No i wtedy byłem twórcą również tego wydarzenia. I spojrzałem również w takim właśnie kontekście na sytuację w świecie, która dzieje się od 2 lat. Od 2 lat, jak popatrzyłem, widzę, że dzieją się pewne koncerty, że są pewne obwieszczenia, że media, większość mediów, ewentualnie osoby, które mają jakiś posłuch w pewnym sensie u innych, ogłaszają, że będzie impreza, zapraszając jednocześnie, ściągając uwagę jednocześnie wielu, wielu innych osób, które ich słuchają, dla których oni są autorytetem. Ogłaszają, że będzie taka i taka impreza, że to będzie tak i tak, że będzie to i to. I wiele osób do tego się przyłącza. Przyłącza się emocjonalnie, myślowo. Część z nich się angażuje, ubiera się w odpowiednie stroje, albo już szuka odpowiednich strojów, żeby wystąpić na tej imprezie. I w moim rozumieniu tego, co ja widzę, obserwowałem, przez ostatni czas były już nagłaśniane tego typu imprezy. Jedna miała być na Białorusi, ale z jakiegoś powodu ją odwołano. W międzyczasie była druga impreza, jeszcze większa, huczniej zapowiadana, tam gdzie teraz się odbywa główny spektakl. I ja osobiście nie biorę w tym udziału, ponieważ, tak jak już mówiłem wcześniej, imprezy masowe jakby mnie nie interesują. Jednocześnie z doświadczenia własnego wiem, że ja lubię się pobawić, lubię iść na imprezę, tak? I lubię, jak ta impreza wygląda tak, jak ja czuję, że mam przestrzeń, żeby ona wyglądała. Czyli nie chcę, żeby było żadnych awantur. Lepiej, żeby było wesoło, żeby było przyjemnie, żeby każdy na tym możliwie skorzystał. Oczywiście wszyscy poniesiemy tej imprezy jakieś koszty, no ale jeżeli już zdecydowaliśmy się na tę imprezę, że wspólnie na nią przyjdziemy i będziemy wspólnie w niej uczestniczyć, to ja osobiście wolałbym, żeby te koszty były rozłożone na wszystkich uczestniczących, żeby nie było, że ktoś musi na niej zostawać i żeby nie było, że ktoś nie może z niej wyjść. To jest coś dobrowolnego, tak jak każda impreza, to jest coś dobrowolnego. No dla mnie również ta impreza jest czymś dobrowolnym, ale Właśnie jestem w trakcie realizacji pewnego zadania. Otóż wyobraźcie sobie, że jeden, no pewnie było więcej takich uczestników imprezy na wschodzie, którzy nie zostali zapytani o to, co oni myślą, że tutaj zaraz wokół ich domów rozpęta się impreza. Nikogo o to nie pytano, po prostu rozpętano imprezę, ogłaszano, uprzedzano, no być może też dawano im szansę na to, żeby odejść od tego miejsca, w którym będzie się rozgrywał główny teatr. Nie wiem, nie chcę aż tak bardzo tego analizować. W każdym razie jestem w trakcie realizacji zadania pod tytułem Pomoc opuszczenia miejsca imprezy dla osób, którzy tej imprezy nie chcieli. I tak oto, patrząc na cały ten event jako imprezę, mogę powiedzieć, że na imprezach, w których ja uczestniczyłem, no ja byłem osobą, która praktycznie nic nie traciła i nawet zarabiała. I jeszcze przy tym dobrze się bawiła. Więc odnosząc to doświadczenie tylko do tego, o czym wiem, jak działa świat, ponieważ obserwuję, to jest moje zdanie, wyłącznie moje zdanie, każdy może mieć inne. Wiedząc, jak działają imprezy, nie uczestniczę w tej imprezie. W związku z tym nie zasilam jej ani myślowo, ani nie kupuję biletów, nie oglądam telewizji, nie słucham radia, nie wspomagam tego procederu, ponieważ uważam, że on jest bardzo krzywdzący. Więc biorę udział tylko w takich imprezach, w których ludzie nie tracą, jeżeli to jest możliwe. I pomagam w takich imprezach w taki sposób, w jaki pomóc mogę. Dziś aktualnie przewiozę osoby z imprezy z Ukrainy do Berlina, bo nie chcą brać udziału właśnie w tej imprezie. Zachęcam do rozważań na temat jesteś tym, o czym myślisz? I znajdźmy swoje odpowiedzi na pytania, o czym ja myślę, co ja zasilam, w którego Boga wierzę. Czy o to chodziło Chrystusowi i innym mądrym, przebudzonym, żeby angażować się w rzeczy, które nas nie dotyczą? Czy oni być może gdzieś działali lokalnie bardziej w swoich środowiskach i pomagali wszystkim tym, którzy tej pomocy potrzebują w taki sposób, w jaki oni tej pomocy mogą udzielić?
I czy ktoś ewentualnie z osób, którym oni pomagali, tracił? A w ogóle czy była jakaś strona, która cierpiała, tak jak obecnie, przy tej pomocy, przy tych pomocach? Zobaczcie, jest wiele pomocy, która do nas płynie, na której ludzie cierpią, ludzie nie chcą. Ta pomoc jest podawana nam na siłę. Czy to o to chodzi w pomaganiu, żeby pomagać na siłę? Jak ktoś nie chce mojej pomocy, to próbuję nie pomagać. Jeśli tego nie robię, staję się agresorem i krzywdzę drugą osobę, drugą stronę. Przyjemnego dnia życzę wszystkim nam. I zdrowego rozsądku.